Tak samo miałem wtedy, jak mieszkałem w Niemczech, widziałem Aubameyanga. Stoimy, stoimy, a tu ojciec z tyłu. Ty, chyba Aubameyang jedzie. Ty, no Aubameyang. Niebieski krąg. Się nie dało nie zauważyć.
Dziękuję wszystkim tutaj zgromadzonym, że przybyliście, że rozegraliście zawody. Kibicom przede wszystkim za wspaniały doping, zarówno kibicom z Mechanika, jak i kibicom z Krapkowic i z innych miejscowości. Bardzo dziękuję. Pogoda również nam dopisała, widzicie, zamówiłem specjalnie dla was, ale musimy to szybko ogarnąć, bo zaraz będzie padać. No i zaczniemy o wręczenie dyplomów, pucharów i medale. Poproszę pana starostę głubczyckiego Piotra Soczyńskiego. Czwarte miejsce zajęła drużyna z Kędzierzyna-Koźla. Gratuluję. Trzecie miejsce zapraszam zawodników z Krapkowic.
Drugie miejsce publiczne, Liceum Ogólnokształcące numer 9 w Opolu. Zapraszam całą drużynę.
Krysiu, ostatni raz jedzie, pojechałeś.
Zostaw medal jeszcze kierownikowi też damy. Dziękujemy, można wstąpić. I pierwsze miejsce, gospodarz turnieju. Chciałem zaznaczyć, że po raz trzeci z rzędu zespół szkół mechanicznych obronił tytuł mistrza województwa w piłce nożnej szkół ponadgimnazjalnych na Orliku. Zapraszam panowie. I jeszcze tutaj dla... Dziękuję, można wstąpić tam do swojego rzędu. Nagrody indywidualne. Dla najlepszego bramkarza turnieju grono trenerów zdecydowało jednogłośnie. Olaf Zogata, zapraszam się na środek.
Dla najlepszego zawodnika kto? Jana Dębskiego, zapraszam cię, Jasiu, tutaj. I najwięcej bramek, czy 7 bramek w turnieju zdobył Dominik Bober. Zapraszam tutaj Dominika. Słuchajcie, życzę wam szerokości w powrocie do domu, żebyście cało i zdrowi wrócili. Dziękuję, że się przyjechali na tą ziemię głubczycką. No, cieszę się, że moja szkoła wygrała. No i życzę wam wszystkim powodzenia na arenie szkolnej i sportowej. Żegnam was serdecznie. Turniej uważam za zakończony. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Szanowni Państwo, dzisiaj odbyły się finały w piłce nożnej, finały wojewódzkie i jak się tradycją już stało, Zespół Szkół Mechanicznych wywalczył mistrzostwo w województwie opolskim. Piłka nożna na Orliku dzisiaj w Głubczycach z sukcesem naszego Zespołu Szkół Mechanicznych. Chciałbym przy tej okazji podziękować trenerowi Markowi Malewiczowi, który serce i swoją wiedzę wdraża na boisku i dzięki niemu też dublet w tym roku, dlatego że kilka miesięcy temu również Zespół Szkół Mechanicznych został mistrzem województwa w piłce halowej. Serdeczne podziękowania też dla całej młodzieży Zespołu Szkół Mechanicznych, która wiernie dopinguje swoich kolegów, którzy walczą o najwyższe trofea na boisku. Podziękowania dla wszystkich kibiców, dla wszystkich nauczycieli, a przede wszystkim dla zawodników i ich trenera Marka Malewicza.
Dzień dobry Państwu. Coś, co wydawało się niemożliwe, stało się możliwe. Dzisiaj po raz trzeci raz z rzędu wywalczyliśmy Mistrzostwo Województwa Opolskiego Szkół Ponadpodstawowych w piłce nożnej na Orliku. Niezmiernie cieszę się z tego sukcesu mojej szkoły, bo jakby nie patrzeć naprzeciwko Opola, Krapkowic czy Kędzierzyna Koźla, jesteśmy małą miejscowością, a udało nam się. Dziękuję wszystkim zawodnikom, wszystkim kibicom, wszystkim nauczycielom, którzy przyczynili się do tego sukcesu i moim maturzystom, którzy w tym roku zdają maturę, życzę zdania matury i powodzenia na przyszłych uczelniach. No, bardzo się cieszę, nie ukrywam, że jest to dla mnie miłe i bardzo ważne wydarzenie i z tego miejsca serdecznie wszystkim dziękuję, pozdrawiam, do widzenia, dziękuję.